List do Filipian 3, od wersetu 10 do 14, daje nam znaczący dostęp do boskiej wiedzy na temat tego, jak możemy stać się duchowo żywi i skutecznie wyposażeni przeciwko działaniom ciała. Widzicie, pozwólcie, że wam to powiem. Poznanie Jezusa Chrystusa daje nam przemieniające doświadczenie, które uzdalnia człowieka do przeciwstawienia się uczynkom ciała. Patrzenie na Chrystusa przynosi przemianę. Dopóki nie ujrzymy Go takim, jakim jest, niemożliwe jest odzwierciedlenie Jego podobieństwa. To w podobieństwie do Chrystusa sprawujemy skuteczną władzę nad wszystkimi rangami demonicznych rządów. Jeśli spojrzysz na list do Filipian, a właściwie pozwólcie, że ujmę to w ten sposób. List do Filipian to objawienie Jezusa, które jest niezbędne, aby ludzka cywilizacja mogła wzrastać w rangach ducha. Przy takim zastosowaniu tego ustalonego, wiesz, różnych poziomów miażdżenia ciała będzie niemożliwe, by objawić owoce ducha, ponieważ największą cnotą, jaką jakikolwiek wierzący może zamanifestować w swojej wędrówce z Panem, jest cnota ducha. A aby to zamanifestować, trzeba użyć kanałów umysłu. Myśli, wyobrażenia, zachowania i ciało. Widzisz, musisz zrozumieć, że ciało, ludzkie ciało, ludzkie myśli, wyobrażenia to żyzne grunty, przez które duchy mogą manifestować swoje owoce. Istnieją owoce ducha. Istnieją różne poziomy, na których duchy mogą się wyrażać i są platformy, przez które duchy znajdują wyraz, na przykład przez twoje myśli, wyobrażenia, zachowania i oczywiście przez twoje ciało, twoje doświadczenia cielesne, stany czy opętania. Na przykład, gdy nowotwory pożerają twoje ciało, to jest demon. Komórki rakowe, które tworzą guzy, prawda? One są demoniczne. Duchy mogą przyczepić się do ciała, by wywołać jakąś przewlekłą chorobę w twoim ciele. Istnieje wiele sposobów, na które demony mogą przyczepić się do człowieka, prawda? Nawet przez twoje wyobrażenia, depresję, złość, czy jest wiele, wiele różnych sposobów. Więc niech nikt ci nie mówi, że jeśli się na nowo narodziłeś, demony nie mogą wejść w ciebie. Demony to robią. Zgadza się? To, że ktoś to głosi, nie zmienia prawdy. Rzeczywistość wykracza poza czyjeś kazania. Dobrze? Szatan może cię dręczyć. Szatan może cię uciskać. Demony są odpowiedzialne za wszelkiego rodzaju uciski, które dotykają ludzkich ciał.
Teraz Filipian 3, 10, 14, chcę wam to przeczytać. Jest tam napisane, aby go poznać. Proszę, wyświetlcie to, jeśli możecie. Aby go poznać i moc Jego zmartwychwstania i udział w Jego cierpieniach, stając się podobnym do Niego w Jego śmierci. W wersecie 11 jest napisane: jeśli w jakikolwiek sposób zdołam osiągnąć zmartwychwstanie umarłych, nie żebym już to osiągnął albo już był doskonały, lecz dążę do tego, aby pochwycić to, do czego zostałem pochwycony przez Jezusa Chrystusa. Jest napisane, bracia, ja nie uważam, że już to pochwyciłem, ale jedno czynię, zapominając o tym, co za mną, a zdążając do tego, co przede mną. Powiedzcie amen. Teraz werset 14 jest bardzo istotny. Przeczytajmy razem wszyscy na raz. Zmierzam do celu, do nagrody w górnym powołaniu Bożym w Chrystusie. Czym jest cel tego wysokiego powołania? Widzicie, mamy coś, co nazywamy powołaniem do pojednania, gdzie każdy został pojednany z Bogiem. Ale kiedy już zostaniesz pojednany z Bogiem, pojawia się kolejne powołanie, na które każdy musi odpowiedzieć. To jest właśnie to wysokie powołanie. Czym jest to wysokie powołanie? To powołanie do biegu. Wyścig musi być biegnięty bez ciężaru grzechu. Nie możesz biec tego wyścigu z grzechem i ciężarem. Jest napisane, biegnijmy wyścig, który jest przed nami. Czym jest ten wyścig? To powołanie, powołanie do wysokiego powołania albo wyścig o wysokie powołanie Boże. Ważne jest, abyśmy zrozumieli, że bycie nowonarodzonym nie kończy wyścigu. Pamiętajcie, że nowonarodzenie to kwalifikacja, by rozpocząć wyścig. A jeśli mamy biec ten wyścig o wysokie powołanie, musisz dojść do punktu, w którym odłożysz na bok, porzucisz każdy ciężar i grzech, który cię tak łatwo osacza, abyś mógł biec ten wyścig swobodnie i zdobyć nagrodę. Pytanie brzmi, czym jest ta nagroda? Nagrodą jest nieśmiertelność ludzkiego ciała. Nagrodą jest dostęp do niebiańskich sfer. Nagrodą jest wyrwanie się z tej iluzji, z tej soczewki, tej fizyczności do rzeczywistości miasta Syjon, do dzieł Bożych, które są poddane człowiekowi. Abyśmy mogli dojść do tego punktu, potrzebna jest wiedza niezbędna dla ludzkiej cywilizacji. Poznanie Jezusa odbywa się według zasad, które Paweł przedstawił tutaj w liście do Filipian, rozdział 3, wersety od 10 do 11. Jeśli chcesz poznać Jezusa jako nowonarodzony chrześcijanin, jeśli chcesz poznać Jezusa zgodnie z zaleceniem Pana, to właśnie o ten punkt chodzi, który list do Filipian tutaj przedstawia, który przeczytaliśmy. Jest napisane, abym poznał Go, moc Jego zmartwychwstania i udział w Jego cierpieniach. A więc jeśli poznam moc Jego zmartwychwstania i udział w Jego cierpieniach, co się wtedy stanie? Zostanę potwierdzony aż do Jego śmierci, a w chwili, gdy zostanę potwierdzony aż do Jego śmierci, co się stanie?
Wezmę udział w zmartwychwstaniu umarłych. Zmartwychwstanie umarłych nie jest koniecznie ostatecznym zmartwychwstaniem umarłych. Zupełnie nie. Zmartwychwstanie umarłych polega na tym, że każda dziedzina twojego życia, która podlega władzy skażenia, dostąpi zmartwychwstania. Widzisz, czy wiesz, że każdy człowiek, którego widzisz tam na zewnątrz, który nie narodził się na nowo, jest martwy? Martwy, ma życie naturalne, ale w duchu jest martwym człowiekiem. Możesz być nowonarodzony, ale w niektórych obszarach swojego życia jesteś martwy. Widzisz, w każdej dziedzinie, którą kontroluje ciało, jesteś martwy. Śmierć panuje w tej dziedzinie. Więc jeśli będę ciężko pracował, aby poznać Jezusa, zgodnie z zaleceniami z listu do Filipian, wtedy osiągnę zmartwychwstanie. Właściwie chciałbym przeczytać, przeczytajmy może werset 10 i 11, żeby lepiej to zobrazować. I tam jest napisane, aby poznać Go i moc Jego zmartwychwstania, aby poznać Go i moc Jego zmartwychwstania oraz uczestnictwo w Jego cierpieniach, stając się podobnym do Niego w Jego śmierci. Dlaczego? Werset 11 mówi, jeśli przez co? Jakimkolwiek sposobem mógłbym osiągnąć zmartwychwstanie umarłych. Pamiętajcie, Jezus obiecał zmartwychwstanie tym, którzy umierają w Chrystusie. A więc Paweł nie odnosił się do zmartwychwstania po śmierci, lecz do zmartwychwstania z śmiertelności. Człowiek w rzeczywistości, w faktycznej rzeczywistości jest martwy. Żyjemy w ciele, które jest pożerane przez robaki, starzejącym się starym, starzejącym się ciele, prawda? Umysł pełen niepokoju, depresji, złości, kłamstw, błędnych przekonań, wiesz, herezji, problemów, ciemności, zaciemniony umysł, który musi zostać odnowiony i ożywiony przez Ducha Świętego. Widzisz, ponieważ rzeczywistość jest funkcją umysłu, jesteś tym, o czym myśli twój umysł. Więc niektórzy z nas faktycznie mówią, że jesteśmy tym w Chrystusie. Tak, jesteś nim w zasadzie. To są liczne refleksje zaczerpnięte z tomów o tym, kim powinniśmy być i kim jesteśmy w oczach Boga. Ale w rzeczywistości nie jesteśmy tacy, jeszcze tego nie osiągnęliśmy. To właśnie poprzez przemianę i odnowienie umysłu każdy człowiek może osiągnąć zmartwychwstanie, stając się tym, kim Jezus chce, abyśmy byli. Widzisz, to, kim Jezus Chrystus uczynił nas w duchu, jest czymś tak głęboko ukrytym w sferze duchowej dojrzałości, w sferze duchowych ofiar, w sferze duchowego posłuszeństwa, że dopiero wtedy, w odpowiednim czasie staniemy się w pełni tym, kim już uczynił nas w duchu. Objawienie rzeczywistości Chrystusa jest kluczem do przynoszenia chwały Ojcu. Na przykład, co to znaczy, gdy Bóg daje ci to, co Biblia nazywa darem sprawiedliwości? Pytanie brzmi, dlaczego On dał ci dar sprawiedliwości?
Pamiętaj, ten dar to ziarno. Kiedy Bóg zasiewa to ziarno sprawiedliwości w twoim duchu, czego pragnie? Chce, żebyś je pielęgnował. Chce, żebyś je podlewał, aby mogło wydać owoc. Bóg nie jest uwielbiony, gdy otrzymujesz dar sprawiedliwości. Bóg jest uwielbiony, gdy wydajesz owoce sprawiedliwości. Bóg nie jest uwielbiony, gdy zajmujesz stanowisko w kościele. Bóg nie jest uwielbiony, gdy potrafisz śpiewać, głosić czy robić cokolwiek w ciele Chrystusa. Bóg nie jest uwielbiony, gdy słyszysz Słowo Boże i krzyczysz z tego powodu. Bóg jest uwielbiony, gdy wydajesz owoce darów, którymi On hojnie obdarzył twoje serce. Zgadza się? Owoc miłości, owoc wiary, owoc nadziei, owoc modlitwy, owoc uświęcenia, owoc usprawiedliwienia, owoc uwielbienia, owoc słuchania słowa. Jest powiedziane, słuchasz, ale nie czynisz, oszukujesz samego siebie. Chodzi o to, by być wykonawcami słowa, a nie tylko słuchaczami, oszukując samych siebie. A więc oszustwo polega na tym, że słyszałeś, wiedziałeś, a mimo to żyjesz wbrew temu. Teraz więc pytanie brzmi, kiedy stajesz w obliczu problemów wynikających z życia wbrew temu, co wiedziałeś, kto powinien się z tym zmierzyć? Wiecie, czasami zachowujemy się tak, jakby znam wielu chrześcijan, którzy zachowują się jak ofiary. Oni tworzą problem, manipulują nim, przekręcają go i sprawiają, że to ty wyglądasz na osobę, która go stworzyła. Widziałeś kiedyś takich ludzi? Są wszędzie. Może niektórzy z nich to ty. Oni cię wiktymizują, udając, że to oni są prawdziwymi ofiarami w tej sytuacji. Będą udawać niewinne ofiary, a następnie obwiniać ciebie o stworzenie całego problemu i zamieszania. Zbyt wielu chrześcijan zachowuje się w ten sposób. To są węże, żmije, są wszędzie. Staram się otworzyć oczy wielu wierzącym, aby zrozumieli, że tak wielu ludzi w domu Bożym, którzy twierdzą, że są wierzącymi, wcale nimi nie są. Filipian 3:10 to bardzo potężny fragment. Przeczytajmy to jeszcze raz, głośno i wyraźnie, jeśli chcesz się dołączyć. Aby go poznać. Stop, jeszcze raz. Aby go poznać. Głośno i wyraźnie. I abym go poznał. Powiedz to jeszcze raz. Abym go poznał. S to oznacza, że wiedza o Jezusie dla ludzkiej cywilizacji oznacza poznanie Jezusa. A jeśli nie znasz Jezusa, nigdy nie poznasz Boga. S. Kropka. Poznać Boga i stać się podobnym do Jego obrazu, to poznać Jezusa, to poznać Jezusa.
Tak więc wiedza o Bogu dla ludzkiej cywilizacji jest objawieniem, objawioną wiedzą o Jezusie Chrystusie. Powtarzam jeszcze raz, poznanie Jezusa zostało określone w liście do Filipian, prawda? Jak go poznać? To nie chodzi tylko o poznanie go w Biblii, nie chodzi tylko o poznanie go w literze. Paweł teraz wyjaśnia nam, jak go poznać. Powiedział, chcę go poznać poprzez poznanie mocy jego zmartwychwstania. Chcę poznać i chcę poznać, to znaczy chcę się zaangażować. Chcę poznać, chcę ginosko. To jest greckie słowo oznaczające poznanie, ginosko, czyli poznać go przez objawienie. W sposób objawiony albo poznać go przez objawienie. Chcę go poznać nie tylko przez literę. Widzisz to? Jedną rzeczą jest znać literę Jezusa, a inną rzeczą jest poznać go przez objawienie. Biblia mówi, że Paweł, w rzeczywistości Paweł napisał, jak przez objawienie zostało mi to dane do poznania. Więc Paweł znał Jezusa według objawienia, a nie według litery. Oczywiście ważne jest, aby znać Jezusa według litery, prawda? To niesamowite znać Jezusa według litery, ale musisz też poznać Go przez objawienie. Niektórzy z nas, kiedy dorastaliśmy, myśleliśmy, że objawienie to po prostu jakieś ożywione słowo, gdzie po prostu wiedzieliśmy, poznawaliśmy rzeczy przez nauczanie ducha, przez poznanie ducha. To jest część tego, to poznanie czegoś przez objawienie na poziomie rozumowym. Jesteśmy ożywiani przez namaszczenie Ducha Świętego. Cóż, poza tym prawdziwą, absolutną definicją poznania czegoś poprzez objawienie jest przeżycie spotkania z Jezusem. Bo spójrzcie na objawienie, spójrzcie na Księgę Rodzaju do Apokalipsy. Biblia mówi, że wszystkie pisma zostały napisane przez objawienie Ducha lub pod natchnieniem Ducha Świętego. Jak? Zobacz, co się stało. Jak Mojżesz napisał pierwsze 4 księgi Starego Testamentu? Został porwany do krainy Boga. Zostałem złapany. Jak Izajasz opisał to, co zobaczył? Zostałem złapany. Po prostu idź, czy to Izajasz, czy to jest Ezechiel. Wszyscy mieli wizję. Paweł miał wizję. Piotr miał wizję. Zostali pochwyceni przez objawienie. To jest objawienie, które jest rzeczywistym doświadczeniem, a nie czymś, co po prostu ożywia twój duch. Czy mnie teraz słyszysz? Tak. Więc powiedział, aby mógł go poznać, że chce go poznać, chce go poznać, chce poznać moc, która wskrzesiła Jezusa z martwych. W porządku? Bo widzisz, bez tej dynamiki, bez tej zdolności nie możesz przekazać boskiej natury. Nie możesz zamanifestować boskiej natury. Wiem, że Biblia mówi, że jesteśmy uczestnikami Jego boskiej natury, lecz objawienie boskiej natury z pewnością sprawi, że cała twoja istota zostanie pochłonięta zdolnościami boskości.
Otóż ciało Chrystusa nie objawia rzeczywistości Boga. Dosłownie wyznajemy rzeczywistość, piszemy piosenki o rzeczywistości, skaczemy po rzeczywistości, wiecie, modlimy się o nią, ale w rzeczywistym urzeczywistnieniu rzeczywistości Chrystusa zero. Zero. Aby zatem ukazać boską istotę, boską naturę, potrzebna jest dynamika. Tata moc Boga, dlatego Paweł mówi, chcę go poznać według mocy, która go ożywiła z martwych. Następnie Paweł napisał nieco dalej. Mówi, że jeśli duch tego, który w sposób cudowny wskrzesił Jezusa Chrystusa, mieszka w waszych sercach, to ten sam, który z niezmierzoną mocą wskrzesił Chrystusa z martwych, ożywi i wskrzesi również wasze śmiertelne ciała, nadając im nowe życie. To znaczy, że wszyscy obecnie żyjemy w ciele, które jest śmiertelne i podatne na śmierć, ale mamy nadzieję na przyszłe zmartwychwstanie. Dlatego śpisz. Każdy z nas, kto żyje w tym ciele, żyje w martwym ciele. Jak możesz w ogóle poznawać rzeczy duchowe poprzez ludzkie ciało? Walka dotyczy przecież ciała, ból dotyczy ciała, a opór to także ciało. Zmagasz się, żeby się modlić, zmagasz się, żeby wybaczyć, zmagasz się, żeby usłyszeć głos ducha wyraźnie. Zaczynasz wznosić się do sfer Boga. Widzisz, wszystkie te rzeczy są przeszkodami, barierami ludzkiego ciała. Innymi słowy, aby to przezwyciężyć, musimy poddać się chłostaniu ciała. Pierwszą rzeczą, którą Duch Święty zrobi w życiu poddanego wierzącego, jest zgniecenie śmiertelności i wprowadzenie cię w duchowe zmartwychwstanie. A w momencie, gdy zmartwychwstaniesz, masz zdolność, by osiągnąć lub przyjąć nowe ciało. Nazywa się to ciałem Chrystusa. Zmartwychwstałe ciało Chrystusa. Jeszcze nie zaczęliśmy dziedziczyć, uczestniczyć, chodzić i, wiesz, korzystać ze zmartwychwstałego ciała. Zrozum, że zmartwychwstałe ciało to w rzeczywistości biliony. Poszczególne osoby mogą uchwycić się zdolności zmartwychwstałego ciała Chrystusa. Ale żeby to się stało, musisz uśmiercić uczynki ciała. Weszliśmy w czas i epokę, w której nieśmiertelność jest dostępna. Tak, to zostało, to zostało, to zostało rozdane. Nieśmiertelność została rozdzielona. W sferach ducha jest to osiągalne, ale żeby ktokolwiek mógł to osiągnąć, musi nastąpić proces umierania. Właściwie pozwól, że wyjaśnię, co mówi Paweł, abym mógł upodobnić się do jego śmierci. Mówi tutaj, aby poznać go, moc jego zmartwychwstania, udział w jego cierpieniach, stając się podobnym do jego śmierci. Stając się czym? Stając się podobnym do jego śmierci. Więc co to znaczy? To zaczyna się od poznania Jezusa Chrystusa.
Chcę, żebyś był zdesperowany, by Go poznać. Nie po to, żeby dla Niego głosić, nie po to, żeby prowadzić służbę dla Niego. 90% osób, które chcą prowadzić służbę dla Jezusa Chrystusa, jest motywowanych przez pychę albo przez jakiś rodzaj zapału wynikającego z ich wiedzy, albo tym, co Biblia nazywa współzawodnictwem. Istnieje wiele służb, które zostały napędzone, poruszone lub zmotywowane przez współzawodnictwo, co oczywiście oznacza pasję bez procesu. Entuzjazm, prawda? Kiedy naciskasz, żeby coś osiągnąć, a jednak w głębi serca wiesz, że nie jesteś gotowy. To nie jest czas na służbę, to czas na przemianę i dostosowanie się do woli i proroctwa woli i działania Ducha Świętego. Teraz jeśli spojrzysz na to, on mówi, aby go poznać. Poznanie Boga objawia się w Jezusie. Poznać Boga to mieć objawienie Jezusa Chrystusa. Wszystko, co musisz wiedzieć o Bogu, jest obficie zawarte w Jezusie Chrystusie. Jezus, Jeszua Chrystus jest wyrażonym objawieniem Boga. Więc jeśli chcę ujrzeć Boga, bo Boga można uchwycić w objawieniu, nikt, kto ma być nosicielem obrazu Boga, nie powinien nie oglądać podobieństwa Boga. Nikt, kto ma nosić obraz Boga, nie powinien nie przemieniać się przez oglądanie objawienia Boga. Aby mieć objawienie Boga dla ludzkiej cywilizacji, trzeba ujrzeć Jezusa. Jezus jest odzwierciedleniem, Jezus jest wyrażonym obrazem osoby Boga. Kiedy więc patrzymy na Jezusa, zostajemy przemienieni. R. Objawienie daje nam dostęp do widzialności niewidzialnego Boga. Kim zatem jest widzialność niewidzialnego Boga? Jezus. Kim jest namacalność niematerialnego Boga? Jezus. Jezus jest więc absolutnym i dokładnym przekazem niewidzialnej wiedzy. Tak, mam na myśli niewidzialną wiedzę o Bogu. Kiedy więc patrzysz na Jezusa, widzisz, że Jezus jest Bogiem osiągalnym, Bogiem możliwym do osiągnięcia, jasne? Bóg osiągalny, Bóg możliwy do zdobycia. A więc przez Jezusa Chrystusa możemy odzyskać i przywrócić obraz Boga, który utraciliśmy w ogrodzie Eden. I dlatego twoje uwielbienie i oddanie Jeszui powinno być pełne desperacji, aż dojdziesz do punktu, w którym będziesz gotów uczestniczyć w społeczności Jego cierpień. Nie cierpienie, lecz cierpienia. Nikt nigdy nie dostąpi chwały Jezusa Chrystusa, jeśli nie zaakceptuje cierpień swojego własnego krzyża. Pozwól, że ci to powiem. Bóg zbawi cię z łaski, ale zamieszka w tobie, przejmie cię i stąpi na ciebie przez uczynki.
Nadchodzące konferencje z niewolnikiem Chrystusa, Johnem Roar dla Nowej Zelandii od 22 grudnia do 23 sierpnia 2025 roku. Miejsce: Sir Wolf Fisher Arena, mieszcząca się w The Dewdrop Event Center w Manukau, Auckland, Nowa Zelandia. 770 Great South Road, Wiri, Manukau, Auckland 2104, Nowa Zelandia. Aby się zarejestrować, zeskanuj kod QR wyświetlony na ekranie, który przekieruje Cię na eventfinder.co.nz lub odwiedź naszą stronę internetową www.spiritrevelationchurch.org Events New Zealand Conference. Międzynarodowa Konferencja Pastorów od 14 do 17 sierpnia 2025 roku. Miejsce: 284 Voortrekker Road, Midland, Kapsztad, Republika Południowej Afryki. Aby się zarejestrować, odwiedź naszą stronę internetową www.spiritrevelationchurch.org events lub zeskanuj kod QR na ekranie, który przeniesie Cię na naszą stronę Eventbrite. Szkoła Biblijna Księgi Objawienia. 3 dni głębokiego objawienia ostatniego zwoju. Daty: od 11 do 13 sierpnia 2025 roku. Sesja poranna o 9 oraz sesja wieczorna o 18 GD. Miejsce: 284 Voortrekker Road, Maitland, Kapsztad, Republika Południowej Afryki. Aby się zarejestrować, odwiedź naszą stronę internetową www.spiritrevelationchurch.org events lub zeskanuj kod QR na ekranie, który przeniesie Cię na naszą stronę Eventbrite. Do zobaczenia na miejscu i do zobaczenia w sferach.